Siemanko widzowie. Siemanko widzowie.
Jako rodzic.
Dobra widzowie. Dobra, nieważne. No to przechodzimy, widzowie, do nagrywania. Teraz używam OBS-a. No to chłopie, co może nagrywamy?
No to jedziemy.
No to co może nagrywamy dziś?
No to nie wiem, może 99 nocy?
No, nie wiem, nie teraz może, ale dzisiaj nagramy może styl
Taki? O, ten czerwony.
albo i nie. Jednak dzisiaj lecimy znowu warszawska kolej. Dzisiaj polecimy. A to ogółem to był update'cik do gierki. No. Więc lecimy drive. A jaki by tu pociąg wziął? Myślicie, że Pendolino? Widzowie, teraz możemy Pruszków, Warszawa Zachodnia. Chociaż mógłbym wziąć inny pociąg. Tak, bo niedawno był też update. Jeszcze update i zmienił. To był update Windex. Polepszyli ten pociąg po prostu i tyle. W tym update'cie zmieniła trasa. I lecimy do wschodniej, tam się zatrzymujemy, kończymy trasę. Więc tak to wygląda. Jak będzie lepsza grafika albo głos, to piszcie w komentarzach, bo ja na razie nie wiem. A ogółem to też subskrybujcie i lajkujcie po pierwszego streama, po live'a, po live stream. Jeśli chcecie, to subskrybujcie od razu. 50 subskrypcji próbujemy, żeby zrobić pierwszego live'a. I Steal a Brainrot będziemy co tydzień. Dobijecie 50 subskrypcji, lecimy Steal a Brainrot, co tydzień będzie rozdawanie sekretów. Sekretów będzie 5, tam 3, 4, 5. Sekretów do rozdania będzie losowanko. No, zobaczycie, ale teraz to przechodzimy do filmu.
Jedziemy na Warszawę Zachodnią teraz. Widzicie, tutaj jest wschodnia, a tutaj zachodnia. Nie? No i wjeżdżamy. Idziemy tyle, ile trzeba na godzinę. No to dzisiaj to sobie będzie odcinek znowu z warszawskiej. Jeśli chcecie Steal a Brainrot 50 subskrypcji, lecimy. Nie. Więc tak wjeżdżam na peron, pociąg krótki, chociaż już nie taki krótki. O, mam jakiś taki. Dobra, już zacznę hamować. No, widzowie! Mówię wam. Lecimy. Tak mało. Widzicie, ile sekund, nie? Ale teraz to jest karbo normalnie. Tyle sekund stać się. To jest najlepsza rzecz, nie? To normalnie zawsze się stoi minutę. Taki update był, który to zrobił. No i to jest najgorsze, nie? Światło, jedziemy.
A gdzie ludzie?
A ludzie to pouciekali.
A, w pociągu już.
Nie, pouciekali.
Chodź.
<laughs> To kurs trzeba zrobić, no.
No ale kurs trzeba zrobić. Niestety.
No, ale to dopiero pierwsza stacja. 80 na godzinę limit.
Więcej nie.
O,
Tak.
to let's go. Let's go normalnie. Widzowie, jak chcecie, to wpadajcie też na mój drugi kanał, Roman Adamkiewicz, tak samo. Jestem na tym kanale, bo na tamtym już się nie da nagrywać, bo Paweł zresetowałem telefon, ale możecie subskrybować jak najbardziej. Też mnie pocieszycie. Będę sprawdzał. Wchodzę na mój stary kanał. Filmiki będą się odnawiały, będą też filmiki z Piggy, jeśli będziecie chcieli. I chcecie dalej Piggy, tak jak na tamtym kanale, 5 subskrybentów, 5 subskrypcji i lecimy Piggy, nie? Albo na... A nie musicie, ale i tak będzie Piggy. Ja już nie zasubskrybujcie, ale subskrybujcie. No serio. Będzie mi fajnie, że subskrybujecie. Nie? Subskrybujcie. Nie, No to przechodzimy do odcinka. Mijamy Warszawę Główną, zbliżamy się do Warszawy Ochota.
Jak musimy.
To jest ciemno, jak jest tak.
Światła się palą.
No bo one zawsze się palą. Bez względu dzień, noc. Zawsze się palą. Wjeżdżamy na stację. Cholera się pominęło. Dobra, teraz zacznę hamować. No. Wanko. Zatrzyma. Dobra, zwolnienia. Jedziemy. No, hamujemy. Tak, czy ktoś będzie chciał.
Nie wsiadać, nie zamykać.
No wszyscy pouciekali, no. Nie mam nikogo, nikt nie chce wsiąść.
Dzisiaj niedziela, dlatego.
No raczej w niedzielę to wszyscy do kościoła, nie?
Odpoczywają.
No. A my? My nie odpoczywamy.
No, kurs musi być.
Musi być.
To będzie NK. NK to jest dobra.
Jaka MK?
Jeśli do stacji nie przyjdzie, to jest NK. Jak kursu nie będzie, no to jest.
No nie wiem, czy będzie MK czy NB.
To tam maszynista, widać maszynistę.
A kurczę, ale czemu ja się wtapiam w to siedzenie?
Dziewczyną. No.
Czemu ja się wtapiam? Patrz na te nogi, nie?
No jest tam ktoś. Widzę, widzę. Ptaszka też stoi, widać.
Co? Gdzie? A.
Tak, proszę. Jedziesz, jedziesz.
Ruszamy, nie? No, Warszawa Śródmieście.
Warszawa długa, duża,
Co?
Po Warszawie długo się jedzie, bo jest duża.
No, ja tylko po Warszawie.
Dużo przystanków jest.
Tyle, ile miast. Tyle, ile miast jest w tym województwie chyba. Normalnie tyle tam jest stacji. A nie, ej, a wiesz, co jest najlepsze? Że tutaj jeszcze kilka stacji dodali zamiast jeszcze tam kilka Ursusu, tam wioski jeszcze dodali. Jeszcze wioski.
Warszawa do wiosek dochodzi, no i się łączą te wioski z Warszawą, wiesz? Chłopów też.
Się Przyjmów z nie? Brzostów. Łomsów.
Co?
Pomyliło mi się.
Obrońców?
Łomsów.
Punkt. Nic się nie stanie, jak pominę stację, nie?
Nie wysiadam.
Ja przejeżdżam tą stację. Nie no, muszę się zatrzymać, bo kierownik mnie wyrzuci.
Jesteś operator.
Kierownik mnie wyrzuci.
Właśnie.
Widzowie. Ty, hamuj! Jest osoba!
Stoi nawet.
I gadaj, że ja będę musiał jeszcze trochę pojechać. Tam typek zsiada. Piękny EU47. No. Gdzie jest?
O, gdzieś tam stoi.
Ty, ale on powiedział piękny EU47. No. Normalnie piękny.
Ten jeden.
To nie jeden.
No, nie.
Ej, gdzie on poszedł? On nie wsiada?
Może to kolejarz?
On nie wchodzi.
Może to kolejarz?
Nie, bo ja jestem kolejarzem.
To jesteś motorniczy.
A?
Prowadzisz.
No, racja.
Siedzisz tam za sterami.
No nie siedzę, tylko stoję na siedzeniu. No, moje nogi przebijają.
Też
Nie wiem czemu ja tak robię. Przecież nie wiem.
Co to za stacja?
To jest Warszawa dopiero Śródmieście. A gdybym miał jechać do Warszawy i na jakiej stacji bym się ten, nie? Zatrzymał.
Oj.
Warszawa Centralna. Normalnie podziemia, tak jak tu, nie? Tylko że większa. No i lepiej, nie?
Gdzie wszędzie blisko, nie?
No centralna to tak jakby w centrum chyba, nie?
No właśnie, właśnie, w centrum, tam gdzie wszędzie blisko.
Chyba.
Ciekawe teraz.
Czekamy na te w Głogowie nowe stacje, bo w Głogowie są tylko 3 stacje.
One mają powiększyć jeszcze Stacja.
No, no.
Tam przy Starówce jedna i przy Cukrowni tam. No,
Nie wiem, przy cukrowni to jest blisko, chyba tam będziemy, stamtąd jechał.
nie wiem, czy bliżej nam będzie przy Starówce, czy przy Cukrowni. Chyba przy Starówce.
No też. A gdzie jest Starówka, przypomnij? W jakim miejscu mamy? Tak dokładnie.
Gdzie gdzieś przy torze, gdzieś przy Odrze, nie? Gdzieś tam. Gdzieś tam, nie? Tam gdzie
Ty, skoro nowe stacje, to chyba nowe linie będą, nie? Autobusowe.
No tak.
Chyba nowe przystanki tam położą.
To już właśnie wszystko na tym polega.
No wiesz.
Jak coś się nowego dzieje jedno, no to i części też nowe. Nowe.
Dobra, już muszę powoli hamować. Już stacja jakaś. Warszawa Powiśle. Nic się by nie stało, gdybym ominął, nie?
Trzeba się.
Ale mam osobę! Przecież, nie?
Właśnie, właśnie.
Mam osobę, nie? Chociaż nie wiem, czy ona wsiadła, czy nie. Czy ona mnie w konia zrobiła. Ty patrz, na z tych... No, przyjechać dalej.
Co?
O, nie zdążyłem. O milimetr, nie? O milimetr. Ale otworzyć drzwi właśnie. Ale taka mała stacyjka, nie? To jest dziwne. Taka malutka, nie? To ja nie wiem jak hamować, nie? Taka mała. Taka, taka, taka mała. Taka mała. Taka mała. Uuu, SMS? Temu. To tak temu. Że trochę ten, nie. Patrz, nie? Ale normalnie.
Jaka pierwsza stacja
Oj, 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 oj. Warszawa Stadion, nie? Narodowy.
przy stadionie.
Narodowy! To...
Jakby był mecz, to byś miał dużo pasażerów, nie?
Puszczę ci.
A
Ej, może jest masz?
właśnie, jak będzie dużo, to mecz, jak nie będzie, to
Za bardzo nie ma dostępu do tego stadionu, nie?
Wisła.
No Wisła, co nie?
Płynie Wisła obok niej.
No, nie wiem, to teraz...
To Wisła, w Warszawie Wisła.
No stadion, Wisła, tak.
Nie?
No,
Ale nie Odra lepsza mówię.
no tak.
Odra lepsza.
Największa to jest Wisła, drugie miejsce Odra.
No to i tak mamy sukces. To i tak sukces.
No tak, bo to dwie największe rzeki w Polsce.
Normalnie to sukces. Głogów ma szacunek, nie? Że ma Odrę.
Tak, szczycić się trzeba.
No.
Głogów, tak, to słynne miasto.
Oj, oj, oj. Ja sobie zwolnię do 40, bo tutaj jest już światła, to sobie zwolnię, nie? Do 40. O. No, jedziemy sobie tak powoli. Wjeżdżamy Warszawa, Stadion Narodowy. Nikogo nie ma.
O,
Nie ma meczu, za chwilkę kończy się odcinek, więc szybko zostawiajcie tą łapkę w górę, szybko. Zaraz ucieknie.
debiut to wiadomo, zaraz
Kurczę.
a to nie idzie cofnąć?
On nie idzie. Nie da się. O, tam jakiś pociąg stoi na czerwonym chyba. Ty, on chyba mnie przepuszcza, nie? Czuję, nie?
Masz czerwoną, to jedziesz.
No ja mam.
O, to już się mija.
No, trąbną.
Podobne się.
No, to koleje mazowieckie, to razem, nie? Ja koleje mazowieckie, ten koleje mazowieckie.
Wiadomo. To Warszawa.
O, dwupiętrowy ja mam. Cześć, dwupiętrowy. Jak się nie zatrzymam, to ja nie wiem, co zrobię. Chyba nie wiem. To widzowie, szybko subskrybujcie, film się kończy, subskrybujcie i lajkujcie, bo film się kończy właśnie teraz.
Zaraz będzie koniec.
Zaraz będzie koniec, szybko subskrybujcie, szybko.
Tak jest.
Widzowie, nie mam czasu. Szybko.
Szybko! Szybko, ale że to się paliło?
Się popali to No, dobra, dobra.
Ty, no, chyba. Ty no! No szybko! Szybko! Szybko, widzowie!
No, ostatni kurs.
Szybko! Szybko! Widzowie, subskrybujcie, bo zaraz ten film mi się kończy! Szybko, widzowie, bo ten się film skończy. Czy może w drugą stronę jeszcze film dokończamy? Co? Może jeszcze, co? Dobra, zależy, ile już się nagrywa. Nie? O kurczę! No i to na tyle, widzowie. Nara. Pa, pa!